Wielki Poniedziałek, wtorek i środa. Przez trzy dni czytamy, dostajemy jako słowo w liturgii, jako słowo pierwszego czytania kolejno pierwsze trzy pieśni o słudze pańskim. Trzy wielkie proroctwa Izajasza o Mesjaszu, który ma przyjść, a więc o Jezusie Chrystusie. I równolegle z nimi trzy dni z rzędu dostajemy Ewangelię o Judaszu. Po co? Po co Jezus każe nam, pokazuje nam siebie równolegle z Judaszem? Po co Jezus każe nam kontemplować siebie, kontemplując jednocześnie Judasza? Bo jeszcze, dlaczego mamy się przypatrzeć Judaszowi, to, to odpowiedź jest jeszcze w miarę prosta. Żeby odkryć pewnie, że każdy z nas jest Judaszem. I że w związku z tym potrzebujemy Paschy, bo inaczej Pascha nie byłaby nam potrzebna, gdybyśmy nie byli Judaszami. Może też po to, żeby w Judzie zobaczyć ucznia, który był bliski Jezusowi, który był wybrany przez Jezusa, powołany przez Niego, był zaufanym uczniem. Był uczniem, któremu Jezus szczególnie wiele powierzył, bo przecież nosił ich sakiewkę wspólną. Brzmi znajomo? Może po to mamy się przypatrzeć też Judaszowi, żeby zobaczyć, co z nami robi bliskość Jezusa. Może zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy wielu naszych braci i sióstr nie ma możliwości uczestniczenia w liturgii, nie będzie mogło uczestniczyć w Kościele, w liturgii Triduum Paschalnego. My mamy ten luksus. Co z nami robi to, że codziennie stajemy przy ołtarzu? Co z siostrami robi to, że mieszkacie pod jednym dachem z Panem Jezusem? Czy rzeczywiście jesteśmy Mu bliscy? Jesteśmy blisko Niego, czy blisko z Nim? Czy współczujemy z Nim? Skarżył się dzisiaj w psalmie, że czekał na współczującego, ale go nie znalazł. Współkochamy z Nim? Po to moglibyśmy się przyglądać Judaszowi, żeby takie pytania sobie zadać. Ale Jezus każe nam patrzeć jednocześnie na twarz Judasza i na swoją własną twarz. Tak blisko siebie. Po co? Podziwialiście wczoraj księżyc w pełni? Jezus patrzył na ten sam księżyc dwa tysiące lat temu. Pierwszy wiosenny księżyc w pełni.
Na tę samą pełnię patrzył. I tak samo patrzył w serce Judasza. Widział w tym sercu Judasza już własny grób. Musiało być straszne patrzeć w kogoś, kogo się kocha, kogo się wybrało, komu się tak zaufało i widzieć w tym człowieku swoją własną śmierć. I Jezus wchodził w bliskość z Judaszem. Po to, żeby to zobaczyć, każe nam zobaczyć, patrzeć przez te trzy dni na swoją twarz i twarz Judasza zestawione ze sobą. Bo Jezus nie tylko, jak mówiło pierwsze czytanie, nie cofnął się i nie zasłonił twarzy przed Judaszem, ale sam szukał bliskości z nim w tym czasie. I o tym nam te Ewangelie mówią. Sam ją inicjował, sam o nią zabiegał. Odpowiadał na wątpliwości Judasza, na pytania, nawet te złośliwe. Ewangelia z poniedziałku, kiedy Judasz się burzy na Marię, która wylała pachnidła na stopy Jezusa. I Jezus odpowiada Judaszowi. I dzisiaj w Ewangelii też mu odpowiada na to pytanie, choć ono nie wymaga przecież odpowiedzi. Obaj dobrze wiedzą, jaka ona jest. Pozwala mu położyć się tuż koło siebie na ostatniej wieczerzy. Bo jak inaczej niż leżeniem tuż koło siebie wytłumaczyć to, że Jezus mógł swobodnie powiedzieć Judaszowi: tak ty, a żaden inny z apostołów nie dał Judaszowi w zęby. Musieli leżeć tak blisko, żeby mogli toczyć tę rozmowę w sposób niesłyszalny dla innych. Zanurza z nim rękę w jednej misie. Nie brzydzi się Judaszem w żaden sposób. Księga Mądrości mówi: nad wszystkim masz litość, bo wszystko w Twej mocy i oczy zamykasz na grzechy ludzi, by się nawrócili. Miłujesz bowiem wszystkie stworzenia. Niczym się nie brzydzisz, co uczyniłeś, bo gdybyś miał coś w nienawiści, to byś tego nie uczynił. Jakżeby coś trwać mogło, gdybyś Ty nie powołał? Jakżeby się ostało, czego byś nie wezwał? Oszczędzasz wszystko, bo to wszystko Twoje, Panie, miłośniku życia. Nawet te słowa biada temu człowiekowi, lepiej by było, gdyby się nie narodził, to nie są słowa groźby ze strony Jezusa. To mówi miłośnik życia, ten, który kocha każde życie. Patrzy na dramat w tym swoim uczniu i współczuje z nim już zanim ten grzech się wydarzy, zanim Judasza zniszczą konsekwencje tego grzechu. On, miłośnik życia, współczuje z tym, którego grzech zabije.
Jezus pokazuje, jak blisko Judasza chce być. Nawet Judasza, zwłaszcza Judasza. Piotr też zdradzi. Co ocali Piotra? Nie autorefleksja, nie nawet porządny, gorzki, ulewny żal za swój grzech. Łukasz zauważył i zapisał, co ocaliło Piotra, że kiedy zapiał kogut, kiedy Piotr sobie uświadomił swoją zdradę, swoją nędzę, Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Bliskość, chociażby ta bliskość w spojrzeniu Jezusa uratowała Piotra. Judasz uciekł przed tą bliskością. Przez długi czas był blisko Jezusa, ale ani na moment już nie zechciał być blisko z Jezusem. To jest pytanie do nas. Jesteśmy blisko Jezusa. Będziemy blisko z Nim w te święta, w tę Paschę, gdziekolwiek ją będziemy spędzać. Pozwolimy Mu się kochać, tak jak Piotr ostatecznie pozwolił się kochać Jezusowi. Czy uciekniemy od tej bliskości? Obyśmy się dali kochać i ocalić Jezusowi, który jest miłośnikiem życia i który nie odsuwa swojej twarzy ani od twarzy Judasza, ani od naszych twarzy. Amen.